Problem wysiłkowego nietrzymania moczu e, pojawia się u kobiet e, w różnym wieku. Są kobiety, które bardzo wcześnie po porodzie, e, w wieku dwudziestu siedmiu, nawet trzydziestu lat, cierpią z tego powodu. Często kobiety, które bardzo aktywnie spędzają swój wolny czas, czyli na przykład korzystają intensywnie z siłowni, biegają po kilka kilometrów, czy uprawiają teraz bardzo modny crossfit, zgłaszają się, ponieważ w trakcie różnych ćwiczeń pojawiają się no, bardzo przykre e, sytuacje wysiłkowego nietrzymania moczu. Polega ono na tym, że w trakcie biegania, skakania na skakance, wskakiwania na różnego rodzaju przeszkody, boksy, zdarza się mimowolna ucieczka moczu i właśnie to są pierwsze objawy, kiedy należy się już zastanowić, czy i w jaki sposób ten problem zacząć leczyć. Wszystkie światowe towarzystwa y, odpowiadają jednym głosem. Pierwszym e, sposobem leczenia wysiłkowego nietrzymania moczu w bardzo początkowej fazie są ćwiczenia mięśni Kegla, czyli wzmocnienie tych mięśni. Jest to ćwiczenie bardzo trudne, bo najlepiej wykonywane pod okiem urofizjoterapeuty, który dokładnie pokazuje krok po kroku, jak wykonywać te ćwiczenia. Niestety bardzo często wykonując te ćwiczenia popełniamy pewne błędy, co powoduje, że te mięśnie w ogóle nie są ćwiczone. Innym problemem jest to, że te ćwiczenia powinny być wykonywane przynajmniej trzy razy dziennie. Pacjentki wykonując terapię w domu osiągają pewne rezultaty po pierwszych trzech miesiącach, natomiast terapię można uznać za wyczerpującą po roku. Fotel Emsella, krzesło, fotel, różnie nazywane, jest to innowacyjny robot fizjoterapeutyczny, który umożliwia wykonywanie tych ćwiczeń w zaledwie trzy tygodnie. Kobieta siada w odpowiednim miejscu, gdzie jest generator fali elektromagnetycznej. Ten generator o odpowiednim natężeniu wysyła falę elektromagnetyczną, która skupia się w miednicy kobiety, co pozwala osiągnąć tak szybkie i fantastyczne rezultaty w tak krótkim czasie. W trakcie trzech tygodni zapraszamy pacjentkę do nas sześć razy. Każda sesja trwa około dwudziestu ośmiu minut. W trakcie jednej sesji urządzenie wykonuje za nas jedenaście tysięcy skurczy, co jest porównywalne z prawie dwuletnim treningiem. Do terapii nie trzeba się szczególnie przygotowywać, nie ma konieczności ściągania odzieży. Można oczywiście korzystać z telefonu w tym czasie, można czytać gazetę, magazyn, bądź też pić po prostu smaczną u nas kawę.